Nie wiem jak wy, ale w, ja nie lubię kwarantanny. No to wiecie, o co mi chodzi. Może jeżeli ktoś lubi, to daje komentarz i lajka. Jeżeli ktoś nie lubi, to, to daje lajka na dół, no i pisze nie lubię kwarantanny. No i wiecie, o co mi chodzi. No to chcę wam powiedzieć, że dopiero nie wiem ile filmów, żem dzisiaj żem nagram na, na YouTube, no ale oczywiście subskrybujcie. Dobijcie mi pięćset tysięcy obserwujących, a będę jeszcze więcej nagrywał. Jak mi nie dobijecie, to trudno. Nie będę wcale nagrywał. No ale może tak trochę będę nagrywał, chociaż nie dużo, no to wiecie, o co mi chodzi. Pewnie każdy wie, o co mi chodzi, no to wiecie, kochani. Hmm, ale sorry, że tak powtarzam co chwilę, no ale może czasami możecie nie usłyszeć, co ja mówię, a więc dlatego ja powtarzam. No to wiecie, o co mi chodzi. No to kochani, chcę wam się pożegnać, bo jest już dwudziesta pierwsza dziewiętnaście, czy tam dwadzieścia, nie wiem jaka jest u was godzina, ale u mnie właśnie się jest godzina, nie wiem czy jest dwudziesta pierwsza dziewiętnaście czy dwadzieścia, ale, ale dobra, to papa, kochani.